Witamy na spotkaniu dotyczącym zmiany nazwy ulicy Dąbrowszczaków.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim dziękuję za tak pokaźną frekwencję, która przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Oprócz tego, że jestem członkiem Pomorskiego Okręgu Partii Razem, jestem też radnym dzielnicy Przymorze Małe, tutaj po drugiej stronie ulicy Chłopskiej. Jestem mieszkańcem ulicy Śląskiej, jestem mieszkańcem Przymorza, wcześniej mieszkałem na ulicy Chłopskiej, chodziłem do szkoły numer 76, do szkoły podstawowej, więc dla mnie ulica Dąbrowszczaków jest elementem mojej tożsamości bezpośrednio. Jeżeli nazwa ulicy byłaby zmieniona, to nasza władza po raz kolejny by pokazała, jak traktuje zdanie obywatelek i obywateli społeczności lokalnej, z którym to zdanie w ogóle się nie liczy. I w związku z tym celem naszego spotkania jest to, żeby władzę wyręczyć. Skoro władza nie chciała wyjść do nas, pytać się o zdanie naszych mieszkańców i mieszkanki, w takim razie my tą władzę wręczymy i sami porozmawiamy i poznamy przede wszystkim swoje zdanie. Nie wiem, czy jest tutaj u nas ktoś reprezentujący IPN albo innych wnioskodawców, bo byśmy chętnie poznali motywację i może by nas przekonał. Zmiana nazwy ulicy to są przede wszystkim koszty. Koszty, które poniesiemy my wszyscy, mieszkańcy, mieszkanki, obywatele, obywatelki. Nawet jeżeli nie bezpośrednio z własnej kieszeni, to poniesiemy je wszyscy jako podatnicy. Koszty poniosą wszystkie firmy, przedsiębiorstwa, które prowadzą działalność pod adresem ulicy Dąbrowszczaków. To jest wymiana dokumentów, to jest wymiana stempli, szyldów, wszystkiego innego. Koszty poniesie chociażby spółdzielnia mieszkaniowa. Na każdej odnowionej elewacji jest napis ulica Dąbrowszczaków, będzie to trzeba zmienić i kto za to zapłaci? Oczywiście mieszkańcy i mieszkanki. Może widzieli przykład osiedla spółdzielni mieszkaniowej w Białymstoku, gdzie nazwa ulicy uległa zmianie i spółdzielnia, żeby pokryć te koszty tych zmian, niestety musiała nałożyć czynsz. Szanowni Państwo, jak zwykle oberwą na najbiedniejsze osoby, dla których podwyższenie czynszu to będzie najbardziej dotkliwa konsekwencja. Ale wszyscy za to zapłacimy. I także poza pieniędzmi to także zapłacimy czasem, koniecznością wymiany choćby dowodu rejestracyjnego, czy bo dowód osobisty akurat już nie ma po nowemu adresów, ale wszystkie inne dokumenty. Władza ma aparat państwowy, władza ma środki przymusu, władza ma pieniądze, a my mamy tylko siebie. Jedyne, co my mamy jako wspólnota, to jest po prostu solidarność. I mam nadzieję, że solidarność się okaże naszą bronią. Dziękuję.
Otóż w kwietniu zeszłego roku Sejm Rzeczypospolitej przyjął takie coś. To jest tak zwana ustawa dekomunizacyjna, która zakazuje propagowania ustroju totalitarnego poprzez nazewnictwo obiektów publicznych. Mogę Państwu tą ustawę puścić po sali. Zobaczycie Państwo, że tam nie ma nic na temat Dąbrowszczaków.
Bowiem nazwy, które odnoszą się do systemu totalitarnego, ma wybierać wojewoda przy pomocy IPN-u. Nie spotykalibyśmy się tutaj, gdyby IPN już tej opinii nie wydał. To będzie definiował wojewoda przy pomocy IPN-u. W ustawie to nie jest wyjaśnione. To, co podpada pod ten ustrój totalitarny. Jakiś czas temu IPN wydał taką opinię. To jest opinia wskazująca, że nazwa ulicy Dąbrowszczaków musi zostać zmieniona. My się z tym oczywiście nie zgadzamy. Państwo, jak widzimy, też się z tym nie zgadzają. I to jest oczywiste, bo opinia wydana przez IPN jest opinią błędną, wadliwą merytorycznie i chcemy, skoro państwo są tak gremialnie przeciwko zmianie tej nazwy, chcemy, byśmy my wszyscy wystąpili do IPN-u o zmianę tej opinii. Tak by nazwa ulicy Dąbrowszczaków nie musiała zostać zmieniana. IPN twierdzi, że Dąbrowszczacy, czyli 5000 polskich ochotników, którzy w latach 30. pojechali bronić Republiki Hiszpańskiej przed faszyzmem, IPN ocenia tych 5000 Polaków jako stalinistów. Nieważne, że większość z nich w ogóle nie była komunistami, nieważne, że pośród nich byli najróżniejsi ludzie, począwszy od działaczy związków zawodowych, przez socjalistów, ludowców, republikanów, nawet zwolenników sanacji. W większości to byli zresztą prości robotnicy mieszkający na emigracji we Francji czy w Belgii. IPN-u to nie obchodzi. On uznał, że Dąbrowszczacy to staliniści i żadne fakty nie są go w stanie przekonać, że było inaczej. Podobny problem, jaki macie Państwo tutaj i teraz, jest w Warszawie na przykład i w Olsztynie, gdzie też IPN żąda zmiany nazewnictwa ulicy, nie zważając na to, że naukowcy, mieszkańcy mają na ten temat inne zdanie. Chcielibyśmy zaproponować Państwu, co można zrobić, żeby do tej zmiany nie dopuścić. Decyzję o zmianie nazewnictwa tej ulicy wyda po 1 września tego roku wojewoda pomorski, posiłkując się opinią IPN-u. Jeżeli IPN zmieni decyzję, wojewoda nie będzie mógł dokonać zmiany tej nazwy. Drugi krok to jest wystąpienie do wojewody z prośbą, żeby tej decyzji o zmianie nazwy nie dokonywał. Jeżeli mimo to zarówno wojewoda, jak i IPN będą nieubłagani i będą żądali zmiany tej nazwy, pozostaje droga ostatnia, a mianowicie wystąpienie z wojewodą na drogę sądową. I żeby przed sądem ustalono, czy ta zmiana nazewnictwa jest prawidłowa od strony formalnej, czy nieprawidłowa. Tutaj wystąpić może miasto, bo to miasto ma uprawnienia do zmiany nazwy ulicy.
No, należałoby zacząć od tego, że istnieją prawne możliwości podważenia, tutaj jak kolega Przemek powiedział, W tym ostatecznym przypadku decyzji wojewody w drodze skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego złożonej przez Radę Miejską. Istnieją również instrumenty, gdyby Rada Miejska nie chciała wystąpić do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, chociaż mam nadzieję, że wskutek Państwa apeli, wskutek Państwa inicjatywy będzie chciała wystąpić. Wystąpienia też przez mieszkańców, którzy jakby będą mogli zaskarżyć to zarządzenie w ustawie o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego przez nazwy budowli, obiektów i urządzeń użyteczności publicznej. Ustawodawca wchodzi w kwestie, które do tej pory, kwestie nazw ulic, były zastrzeżone dla Rady Miejskiej, tak? To Rada Miejska podejmowała uchwałę, czy temu skwerowi nadać taką nazwę, czy tej ulicy nadać taką nazwę, czy w ten czy inny sposób postąpić. To było uzasadnione uwarunkowaniami lokalnymi. Mieszkańcy danego miejsca, danego miasta, danej dzielnicy najlepiej wiedzą, jaką nazwę ulicy chcieliby mieć, jakie kwestie ulica powinna upamiętniać, jacy lokalni bohaterowie, czy jakie lokalne zdarzenia historyczne są warte upamiętnienia. Ta ustawa, o której mówimy i z której skutkami być może przyjdzie nam walczyć i przyjdzie nam przeciw niej protestować, jakby wchodzi w tą domenę dotychczasową samorządową i wprowadza rozwiązania, o którym powiedział kolega, zgodnie z którym jeżeli Rada Miasta nie zmieni nazwy ulicy Dąbrowszczaków do października 2017 roku, decyzję o tej zmianie podejmie organ, którego nie wybieraliśmy, czyli wojewoda, tak? No i w ustawie mówi się, że do zarządzenia wojewody stosuje się takie same przepisy, jakie się stosuje do uchwał.
A mieszkańcy nic nie mają do powiedzenia?
W wyborach mają do powiedzenia.
Wedle ustawy nie, właśnie
Wedle ustawy, tak jak w przypadku uchwały Rady Miasta jest jakiś tryb konsultacyjny, czy mieszkańcy mogą to konsultować, mogą wyrażać swój sprzeciw, to w tym przypadku absolutnie nic do powiedzenia nie mają. Tutaj decyzję podejmuje wojewoda, który zasięga opinii Instytutu Pamięci Narodowej. Jedynym środkiem jakby walczenia z tym jest wówczas albo zmobilizowanie Rady Miasta do tego, żeby to zaskarżyła i niezależny sąd stwierdził, czy ci Dąbrowszczacy mogą być upamiętnieni, czy nie, albo wystąpienie przez grupę mieszkańców, którzy będą mieli z tego powodu jakieś problemy związane z nowymi dokumentami czy tego typu rzeczami. Ilość problemów, które mogą się wiązać ze zmianą ulicy, jakby legitymuje mieszkańców, w mojej ocenie prawnej, do możliwości wystąpienia obok Rady Miejskiej, również ze skargą do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego przeciwko temu zarządzeniu zastępczemu, którego się możemy spodziewać w okolicach października. Orzecznictwo sądowe jest różne na ten temat, ale generalnie większość orzeczeń wojewódzkich sądów administracyjnych wydawanych na tle uchwał miast. Bo tak jak Państwu powiedziałem, tu po raz pierwszy Domenę, która była do tej pory domeną miast, przekazuje się wojewodzie i tu jeszcze nie było takiego zarządzenia, więc nie było wyroku w sprawie takiego zarządzenia, ale w sprawach, gdzie były wyroki podejmowane w sprawie uchwał zmieniających nazwy ulic, jakby przyznaje się mieszkańcom prawo również do zaskarżenia takich uchwał. W ramach tego, że jestem prawnikiem również zainteresowanym, podobnie jak podejrzewam większość z Państwa, żeby ta zmiana nazwy ulicy nie nastąpiła, jakby deklaruję pomoc nieodpłatną w przypadku chęci zaskarżenia zarządzenia zastępczego wojewody, tak? Czy też wszelkich działań jakby zmierzających do tego, żeby tą nazwę ulicy zachować. Na pomoc prawną możecie Państwo liczyć, potrzebna jest wola społeczna, potrzebna jest wola działania i w tym celu się tutaj spotkaliśmy.
Jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć, jakie koszty na pewno Państwa czekają, jeżeli wojewoda tą decyzję wyda. Bo tak jak w ustawie jest napisane, dokumenty zachowają ważność. Pisma oraz postępowania sądowe są zwolnione od opłat. Rzeczywiście tych opłat Państwo nie poniosą, zmarnują Państwo na pewno czas, bo wszystkie te sprawy trzeba będzie załatwić. Ale kwestia wymalowania elewacji, kwestia wymiany tabliczek na tak wielkiej ulicy to jest pewnie rząd kilkudziesięciu, może nawet 100 tysięcy złotych. Jest już na przykład opinia wojewody podlaskiego, gdzie jest podobny problem i wojewoda podlaski na pytanie spółdzielni, no ale kto za to zapłaci? Odpowiedział, no my takich pieniędzy nie mamy, zapłaci spółdzielnia. A więc mieszkańcy, no bo spółdzielnia będzie musiała te koszty ponieść z własnej kieszeni, będzie musiała państwu albo podwyższyć czynsz, albo nie wykona jakiegoś remontu, albo innych robót na osiedlu, bo będzie musiała malować nowe nazwy ulic na ścianach. Na pewno koszty ogromne poniosą firmy, kwestia wymiany pieczątek, szyldów, reklam, wszystkiego. Tych pieniędzy też nikt nie zwróci. W ustawie nie ma zabezpieczonych żadnych pieniędzy na ten cel i żadne występowanie o zwrot kosztów do jakichkolwiek organów administracyjnych nic nie pomoże, bo oni się powołują na ustawę, która o zwrocie kosztów nic nie mówi i państwo te koszty niestety będą musieli ponieść. To jest tym bardziej niesprawiedliwe, że tak jak mówiłem na początku, ta nazwa nie musi zostać zmieniona, bo na całym świecie brygady międzynarodowe, a więc i Dąbrowszczacy, są powszechnie honorowani. To są pomniki, miejsca upamiętniające Dąbrowszczaków i brygady międzynarodowe na całym świecie. Canberra, Australia, Victoria, Kanada, Belgrad, Serbia, Berlin, Niemcy, Sztokholm, Szwecja, Glasgow, Szkocja, Londyn, Anglia, San Francisco, Stany Zjednoczone, Dudelange, Luksemburg. We wszystkich tych miejscach żołnierze brygad międzynarodowych są legalnie honorowani. Ustawowy zakaz honorowania żołnierzy brygad międzynarodowych, czyli Dąbrowszczaków, wprowadzany teraz w Polsce, będzie ewenementem prawnym na skalę międzynarodową.
Stalin też ma pomniki w całym świecie.
Nikt takiej głupoty... My nie rozmawiamy tutaj o Stalinie przede wszystkim.
No ale to są jego żołnierze przecież byli.
To nieprawda, to nieprawda, wie pan. Gdyby pan przejrzał...
Można? Można? Bo chciałem, to jest kwestia kluczowa używana przez IPN, nie oparta na dokumentach, bo gdy przejrzymy akta Dąbrowszczaków, okaże się, że większość Dąbrowszczaków nie była komunistami. Tak naprawdę przede wszystkim ci ludzie rekrutowali się z różnych krajów świata. Z Polski do Hiszpanii z tych 5000 osób przyjechało ledwie kilkuset. Większość z nich to byli francuscy związkowcy, belgijscy, kanadyjscy, amerykańscy. To były przede wszystkim środowiska Polonii. Tak jak powiedziałem, zwykle robotnicy ze szczególnym uwzględnieniem górników. Oni najczęściej szli walczyć w Hiszpanii. Rzeczywiście, byli tam staliniści, ale było ich niewielu. Jeżeli IPN używa argumentu, że Dąbrowszczacy potem brali udział w formacjach Gwardii Ludowej albo w innych oddziałach komunistycznych, albo w organach komunistycznej represji, to powiem panu, że brało ich udział około kilkudziesięciu. To jest 2% stanu kadrowego Dąbrowszczaków. Czy wie pan, że 100 Dąbrowszczaków poszło walczyć pod Narwik? Którzy są ważniejsi? Ci, którzy byli w komunistycznym aparacie represji, czy ci, którzy walczyli pod Narwikiem? Bo skoro my honorujemy Dąbrowszczaków, to honorujemy też tych, którzy potem poszli walczyć pod Narwik. I obkładanie ich infamią i ładowanie ich do jednego wora ze stalinistami, ze zbrodniarzami jest po prostu stosowaniem odpowiedzialności zbiorowej i jest niesprawiedliwe. Jeżeli ktoś mówi o Dąbrowszczakach, to na całym świecie mówi o nich jako o żołnierzach, którzy poszli walczyć z faszyzmem. Nikt nie odbiera tego w powszechnym mniemaniu jako promowania w pierwszej kolejności ustroju totalitarnego. Dlatego na całym świecie, tak jak pan widzi, są te miejsca upamiętniające żołnierzy brygad międzynarodowych.
Chciałbym Państwu przeczytać oświadczenie, które podjęliśmy na ostatniej Radzie Dzielnicy. To była szósta sesja Rady Dzielnicy na początku stycznia. Ale zanim do tego dojdę, chciałbym powiedzieć parę słów od siebie. Ja jestem mieszkańcem Przymorza Wielkiego tutaj, mieszkam jeden blok od Dąbrowszczaków na ulicy Kołobrzeskiej 69. Jako historyk tak naprawdę, ja zająłem się tą sprawą, bo ja jestem również nauczycielem. Zgadzam się oczywiście częściowo z prelegentami poprzednimi, którzy mówili o tym, że no, nie można mierzyć wszystkim miarą. Ja też nie jestem zwolennikiem czarno-białej historii, że ci byli źli, ci byli dobrzy, tak? Zawsze byli ludzie, którzy tam szli, mówimy o brygadach międzynarodowych, z pasji, z radością, z chęcią walki z faszyzmem i honor im za to, tak? To byli właśnie członkowie ruchu robotniczego z Francji, z Belgii, byli to ochotnicy również z Polski, którzy przez tą Polskę, tak, zostali potem jakby można powiedzieć, w 1939 roku zostali oni no, skreśleni jakby z ewidencji do mobilizacji przeciwko Niemcom. Ale no niestety, jeżeli chodzi o Dąbrowszczaków, a mówimy o brygadzie Jarosława Dąbrowskiego, bo tak była ona nazwana, to była 13. brygada walcząca w Hiszpanii. Jak pozostałe zresztą brygady międzynarodowe, były one, szczególnie mówimy o Kadrze kierowniczej z inspiracji Kominternu. Komintern to była międzynarodówka komunistyczna, która była tak naprawdę kontrolowana ściśle przez Stalina, tak? Związek Sowiecki w 1934 roku wydał dyspozycję, że komuniści w całej Europie mają jakby budować powiedzmy przygotowanie pod ewentualną rewolucję. Oni oczywiście walczyli z faszyzmem. Tutaj IPN bardzo szeroko pisze, że mordowali księży i tak dalej. Oczywiście nie powiedzą o tym, że księża poparli generała Franco, tak? Czyli powiedzmy tutaj w tym wypadku Kościół poparł faszystów hiszpańskich. Krew lała się po obu stronach, ale chodzi o kierownictwo. Kierownictwem tak naprawdę brygad międzynarodowych był generał Świerczewski, 35. Dywizją dowodził, ale poza tym były takie postacie jak Bolesław Mołojec, który był jednym z twórców Gwardii Ludowej, członkiem PPR-u, a druga rzecz, mamy taką postać, już Państwu mówię, był to Grzegorz Korczyński. Grzegorz Korczyński, moi drodzy Państwo, był generałem, który odpowiadał za pacyfikację robotników tutaj u nas w grudniu na Wybrzeżu, w grudniu 70 roku. To Dąbrowszczacy to nie tylko, szanowni Państwo, nazwa brygady, tylko również jest to jakby Dąbrowszczacy to jest grupa, w której, że tak powiem, była to grupa kadrowa komunistów w Polsce, którzy byli przeszkoleni w walce z bronią w ręku w Hiszpanii i tworzyli trzon, że tak powiem, tutaj powiedzmy Gwardii Ludowej w perspektywie Armii Ludowej, znaczy, przepraszam, Armii Wojska Polskiego, ale mówimy tutaj w przypadku naczalstwa sowieckiego. W sprawie ewentualnej zmiany nazwy ulicy Dąbrowszczaków na inną w dzielnicy Przymorze Wielkie. I mówimy, Rada Dzielnicy Przymorze Wielkie po zapoznaniu się z informacjami medialnymi dotyczącymi propozycji zmiany nazwy obecnej ulicy Dąbrowszczaków, zlokalizowanej w całości na terenie, to już nie będę dalej czytał, do daty odbycia się sesji Rady Dzielnicy Przymorze Wielkie w dniu 4 stycznia 2017 roku Rada Dzielnicy nie została poproszona przez właściwą komisję RMG o zaopiniowanie zmiany nazwy obecnej ulicy Dąbrowszczaków. Jednakże wobec istotnego upływu czasu od pierwszych doniesień medialnych w sprawie nazwy ulicy Dąbrowszczaków, Rada Dzielnicy uznaje za zasadne zajęcie się tą sprawą przez Radę Miasta Gdańska bez zbędnej zwłoki oraz oświadcza o gotowości zaopiniowania projektu ewentualnej zmiany nazwy. Rada Dzielnicy Przymorze Wielkie oświadcza, że zaopiniuje pozytywnie zmianę nazwy obecnej ulicy Dąbrowszczaków na ulicę Przymorską, o ile wniosek o zaopiniowanie wpłynąłby do Rady. Nazwa ulica Przymorska oddaje charakter dzielnicy oraz dotychczasową linię nazewniczą Rady Miasta Gdańska w odniesieniu do Przymorza Małego i Wielkiego. Rada Dzielnicy Przymorze Wielkie uznaje, że przyjęcie nowej nazwy ulicy powinno być oderwane od sporów politycznych, czyli żeby tutaj Państwo nie zrobili po prostu tych złamanej brzozy albo ofiar Smoleńska, tak? I emocji, jakie mogą towarzyszyć przyjęciu jakiejś innej postaci historycznej.
Ja jestem przeciwko zmianie. A pan jest...
Oczywiście, ja się z Państwem zgadzam.
A jak nie, to wynoszę.
Ja się z Państwem zgadzam. Jeżeli tego nie zrobi Rada Miasta, zrobi to wojewoda, a wojewoda dotknie to kolanem to, co będzie chciał IPN, czyli zarzuci wam ulicę, jaka po prostu będzie z rozdzielnika. Po prostu i najzwyczajniej w świecie. Więc jeżeli Państwo nie obronią tej ulicy, a wydaje mi się, że będzie o to ciężko, pomimo tutaj naprawdę chylę głowa, że chylę czoła, że tutaj panowie takie mają tutaj plany.
Panie.
I panie, przepraszam, oczywiście. Wydaje mi się, że nazwa ulicy Koncyliacyjna powinna być tutaj jakoś uchwalona, tak?
Ja bym chciał sprostować kilka rzeczy, bo tak jak powiedziałem sam, tak, to prawda, że wśród Dąbrowszczaków byli staliniści. Byli tam agenci przysłani z Moskwy w celu prowadzenia polityki sowieckiej w Hiszpanii. Ale tak jak powiedziałem, była to niewielka część Dąbrowszczaków. Większość Dąbrowszczaków komunistami nie była, nie była członkami partii komunistycznej. W większości to byli prości robotnicy. Wielu z nich rzeczywiście może było naiwnych, bo nie wiedziało, że na górze są agenci NKWD. Jak się czyta zeznania Dąbrowszczaków, to widać, że wiele osób pojechało do Hiszpanii i byli tam zszokowani, że tam tak wielkie wpływy ma Związek Radziecki. Ale zauważmy, że nazwa upamiętnia Dąbrowszczaków. Dąbrowszczaków, czyli tych żołnierzy, którzy tam pojechało, te 5000 osób, nie tych bandytów z NKWD, nie Stalina, te 5000 osób, które pojechało do Hiszpanii walczyć z różnych powodów. Ja dam taki przykład. Pan wymienił Grzegorza Korczyńskiego, Karola Świerczewskiego. Oczywiście, Karol Świerczewski akurat Dąbrowszczakiem nie był, bo on był na górze, w samej brygadzie go nie było. Grzegorz Korczyński, straszliwy bandyta, był. Jego ulice też są w Polsce i uważamy, że jego ulice powinno się zmienić, bo ulice bandytów i zbrodniarzy powinno się zmieniać i w takich miejscach sami mieszkańcy powinni występować o zmianę nazwy takiej ulicy. Ale przedstawię Państwu takie życiorysy jak Celina Heller, sanitariuszka Armii Krajowej, która poległa w Powstaniu Warszawskim. To też była Dąbrowszczaczka. Florian Dąbrowski, żołnierz spod Monte Cassino, poległ jako żołnierz generała Andersa na froncie włoskim. To też był Dąbrowszczak.
Ale już starczy, wiemy, znamy tą historię.
Tak, więc... Tak. I proszę nie oskarżać Dąbrowszczaków i nie używać argumentu o mordowaniu księży, bo nie ma ani jednego dowodu, ani jednego źródła historycznego, które obarcza Dąbrowszczaków odpowiedzialnością za zbrodnie wojenne. I to jest argument, którego używać nie można, bo jest nieprawdziwy.
Ja przeżyłam już zmianę ulicy. Mieszkałam w Sopocie na ulicy 3 Maja, którą zmieniono na Dzierżyńskiego, a kiedy się wyprowadzaliśmy, znów na 3 Maja.
Po długim czasie.
I chodzi mi o realizm. Państwo nie zdają sobie sprawy, ile jest potem pomyłek, ile do państwa pism nie będzie docierało. Od z rodziny, w ogóle pism służbowych, tłumaczenia się. Wymieniają się listonosze, w urzędach zapominają o tym, ale na litość boską nie zmieniajmy ulic, bo zwariujemy. Popatrzcie Państwo na jeszcze jedną rzecz. Jakie jest nasze osiedle? Nie obrażając.
Proszę Państwa, pytanie moje do organizatorów. Czy Państwo zapraszaliście IPN na dzisiaj to spotkanie?
IPN wiedział o spotkaniu. Tak, wiedział o spotkaniu.
Zapraszaliście, okej. Okej, dobra. Głosowałem za zmianą. Jestem również bibliotekarzem. Są sytuacje, kiedy są ponoszone pewne koszty. Uważam, że niestety, ale określenia w ulotkach i typu policja polityczna to nie jest uczciwe podejście. Są koszty, które są ponoszone i tutaj straszenie przez organizatorów, że to są takie koszty i tak dalej. Trzeba uczciwie porównywać. Są rzeczy ważne, są rzeczy ważniejsze i najważniejsze. I moje pytanie jest takie do Państwa, bo to też jest pewna informacja. Kto z Państwa głosował, żeby powstała Rada Dzielnicy Przymorze Wielkie?
A co to ma do rzeczy?
Zaraz, daj, proszę, ma do rzeczy. Głosowało 5 osób tutaj na tej sali. Osoby, mieszkańcy nie ponoszą kosztów. Jest to... Chwileczkę.
Nieprawda.
Proszę Państwa. Jest koszt dla firm i tutaj rzeczywiście, czy dla instytucji. Natomiast kolega przed chwilą mówił, kolega Mikołaj z Rady, on proponuje ulicę Przeworską. Ja uważałem, że inna ulica, ale zostałem przegłosowany i będę wspierał zmianę i jest możliwość, żeby... To jest moim zdaniem wersja do przyjęcia dla ilość osób, natomiast ta nazwa ulicy i tak zostanie zmieniona.
Tak. Dzień dobry. Proszę Państwa, ja jestem zwykłą mieszkanką Przymorza, mieszkam tutaj pod czwórką 53 lata.
Cicho, cicho, cicho.
Odwiedzili pani.
Bardzo proszę. I naprawdę nie widzę powodu, żebyśmy się tutaj spierali i Bóg wie co wymyślali, bo jeżeli pan uważa, że kosztów nie poniesie spółdzielnia, to jest pan w błędzie, bo nam dołożą albo fundusz remontowy, albo jakiś inny i będą ludzie płacić za te wszystkie przemalowania i te inne rzeczy. Nie ma w ogóle o czym gadać. Ja tu mieszkam za długo, żeby mnie ktoś tutaj w jakąś ciemnotę wciskał, jeśli chodzi o ponoszenie kosztów. Jestem za wnioskiem formalnym, ponieważ mamy prawnika, który oferuje nam za darmo napisanie petycji. Ja proponuję, żebyśmy się tu nie siedzieli. Kto jest przeciwko zmianie, niech podpisze się na liście imiennie. Pan wystosuje petycję jako prawnik i wyśle nam do IPN-u, tak? Bo taka jest początkowa droga. Następna będzie do wojewody.
Znaczy do Rady Miasta.
I do Rady Miasta.
Znaczy nie, daj wam powiedzieć.
Tam do wiadomości wszystkich tych odpowiednich władz. I nie ma co siedzieć, nie ma co deliberować. Kto jest przeciwko, niech złoży podpis. Kto jest za, niech sobie zorganizuje osobne spotkanie.
Tak, ma pani rację.
I koniec.
Proszę Państwa, ja mieszkam na Dąbrowszczaków 4. Od samego początku, więc w związku z powyższym znam ten teren tutaj. Przepraszam, najpierw mieszkałem na ulicy Jagiellońskiej, przedtem Lumumby, potem zmienili tą nazwę na Jagiellońską, więc ja tu już raz przyszedłem. Jestem tak samo w Radzie Dzielnicy i w Radzie Spółdzielni tutaj. Niemniej jednak ja mam odrębne zdanie, bo ja byłem za tym, żeby zatrzymać tą nazwę, ale żeby była alternatywa, przepraszam, ale żeby była alternatywa, to tą alternatywą, żeby była nazwa taka, która nie będzie się kojarzyła z jedną organizacją. Czyli ta nazwa, która tutaj przed chwilą wpadła przez kolegę wymieniona. W związku z powyższym nie jest prawdą to, że jakakolwiek zapadła decyzja. Tak samo ma pan rację, że fundusze poniesiemy my mieszkańcy. Cokolwiek by się nie działo, to my poniesiemy.
W tej chwili, ponieważ decyzja nie została podjęta, jesteśmy na etapie, w którym musimy pokazać nasz sprzeciw, czy nasz głos. Do działań prawnych dojdziemy w momencie, kiedy ten głos nie zostanie wysłuchany, tak? Na tą chwilę uważam, że trzeba w jak najszerszym zakresie jakby zebrać głosy, pokazać, że odpowiednia ilość osób jest przeciwko temu i liczyć na to, że ten głos zostanie wysłuchany. Jak nie zostanie wysłuchany, deklaruję pomoc w zaskarżeniu tego wszelkimi możliwymi prawnymi środkami. Na tą chwilę to nie ma co podejmować działań przedwczesnych. Teraz trzeba wyrazić po prostu społeczny głos i spowodujemy, że ten głos będzie maksymalnie głośny, maksymalnie silny i że władza, czy IPN, czy Rada Miasta, czy wojewoda pod tym głosem się ugnie. No i tyle.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Bożena Jates, tak się składa, że działam w Radzie Osiedla imieniem Dąbrowszczaków, więc też jestem osobiście zainteresowana, czy ta nazwa się zmieni, czy nie. Ale musimy mieć świadomość, że w dzisiejszych czasach, kiedy IPN rządzi i wszyscy, znaczy większość może z Państwa, czy Państwo niektórzy wiecie, jak to jest naprawdę i o co to naprawdę chodzi, więc musimy też wziąć pod uwagę, że to się nam może nie udać. I nawet może być głos bardzo silny i nadal to się może nie udać. Mamy tego przykłady co najmniej od roku. Tak, było wiele rzeczy, było wiele protestów, jest wiele protestów, ludzie wychodzą na ulicę i niestety władza jedzie dalej. Jeżeli chcecie Państwo przystąpić i Państwo nam chcecie pomóc, to jest to bardzo miłe i na pewno nasze przyzwyczajenia są istotne i moje zdanie jest takie, że czy ktoś już był bardziej na prawo, czy bardziej na lewo, to powinni nam dać święty spokój, żebyśmy mogli żyć godnie, tak jak chcemy żyć w tej chwili, tak? I tu jest bardzo dobry głos Rady Dzielnicy nowej, która powstała i osoby, które zostały wybrane, no liczę, że przez nas, które zadziałały na tyle, że jeżeli by się to miało zmienić, to żeby to była ulica Przymorska.
Bo wiemy, jakie są skłonności i mogą nam tutaj wsadzić ulicę, z której naprawdę nie będziemy zadowoleni. To jest tak samo, proszę Państwa, jak to się mówi, polityka nas nie obchodzi. Ja zakończę to takim zdaniem. To tak samo, jakby Państwo tonęli w wodzie i Państwa by nie obchodziła woda, która nas otacza. Dlatego to jest głos, że powinniśmy wszyscy o to dbać. I tak.